Dzień dobry, dzień dobry. Witam w nowym roku. Właśnie jestem z pieskiem na spacerze. Idziemy się przejść, zobaczyć, co na działce słychać. Ponieważ w nocy był duży mróz, to może pościnam te trawy, które są nad powierzchnią lodu, czyli nad wodą. No, jest ku temu okazja, bo później to wszystko ląduje na dnie, no i robi się tak niefajnie. Także zobaczymy. Na razie idziemy z pieskiem. Asia już tam sobie pojechała samochodem, a my lecimy tu spacerkiem sobie. Pies szczęśliwy. Uwielbia takie spacery. Cały czas nos na ziemi. Niedawno zrobili nam tutaj fajną drogę. Wysypali grubym kamieniem i teraz takim drobnym. Nie wiem, czy będzie stąd widać. Zobaczymy. Tutaj na wjeździe jest zakaz ruchu, a tu jest taka fajna tabliczka obok, którą Wam zaraz pokażę, na której jest napisane, ile ta droga kosztowała. No i podobno są jakieś małe kłótnie na forach. Jedni się cieszą, że mogą chodzić po w miarę równej drodze na spacery. Inni się złoszczą, że jak to z pieniędzy podatników i nie każdy może wjeżdżać, bo na znaku jest napisane, że tylko dla właścicieli działek, dla rolników i nie wiem, no jeszcze dla kogoś. No i tak <laughs> są jak zwykle w Polsce podzielone zdania. Ja myślę, że no fakt, no droga powinna być dla wszystkich dostępna. Niestety to nie jest asfalt. Jak gdyby zaczęli, zresztą tu już widać. Ta droga ma, no nie wiem ile ona ma, 2 miesiące, 3. O, zobaczcie, już się robią kolejne. Luźny kamień lata. Jak tu zaczęli ludzie jeździć terenówkami, a tak się dzieje, czy kładami, no to sorry, zaraz byłaby zrujnowana. 400 tysięcy kosztowała ta droga o długości chyba 1800 metrów. Myślę, że ten znak po to powstał.
A my już się meldujemy na naszej działce zimową porą. No i spróbuję te trawki wyciąć. O, musimy pomyśleć nad ogrodzeniem nowym, bo to już ma 17 lat i tak dziw, że jeszcze stoi, ale już <laughs> podpieramy patykami, bo jest masakra. Tu nam wejście zrobili mili ludzie ze wsi. Także wchodzę sobie tak, o. Nie ma sensu w ogóle tego naprawiać, bo i tak to zniszczą i tak. No tu już mysza wskakuje na lodowisko. Tą trawę trzeba wyciąć, bo w tej chwili da się chodzić po lodzie. To by jeszcze pasowało myszę wyciąć. Nie? Też to. No i te wrzosy to ty już wycinasz, nie wiem. No dawno miałeś to <laughs> wyciąć. Dobra, to co, ja się biorę do roboty, co? A mocny, mocny, no. Kilka nocy było potem 7, 8, 9 stopni mrozu. Nie, ja się nie boję, mogę się, na pewno stanę. Dawaj te grabki. Czy nie, grabki będą potem. A teraz te nożyce gdzie one są? A ja to szybko chlasnę i będzie po temacie i pójdziemy na spacer. Sprzęt nie byle jaki, Fiskars. Także o, tu jest woda. Popatrz, zobacz. Przy samym brzegu puścił lód. No dobra, ja tylko to klasnę. No zawsze na wiosnę jest ten problem, bo jak się spóźnimy i lód zejdzie, to nie ma jak tu stanąć wtedy, no a potem jak to zaczyna schnąć, gnić i na dno, no to się wtedy robi woda taka niefajna, nie? Bo to się wszystko w wodzie wtedy rozkłada i już jest okazja, to lecimy. Tu kiedyś zrobiłem takie zasilanie z dachu, że deszczówka spływa rynną, ale widać, że gdzieś jest coś zatkane. Ten wąż idzie tutaj pod ziemią.
I wychodził tu tak, sobie kiedyś wymyśliłem, on tu wychodził na ten skalniak tam i potem wpływało to z powrotem do oczka i zasilało oczko wodą. Ale prawdopodobnie zatkane, będę musiał kiedyś znowu przysiąść i też się z tym uporać. No, a tu już mysza ładnie zagrabia i tak to wygląda. No i na wiosnę będzie święty spokój. Ta trawa nie wpadnie do wody, nie będzie gniła i tyle. No, 5 minut akcji po robocie. Na wiosnę będzie spokój. Tam w pewnym miejscu mi jednak przy samym brzegu noga lekko wpadła, ale zdążyłem szybko się wycofać. A 8-9 stopni w nocy było mrozu, także myślałem, że jest lód dębowy. No i będzie porządek. To jeszcze musimy wyharatać. I tak po trochu, po trochu. No, nasza czaska dalej. No, a zawsze to będzie mniej pracy. Już jak wyjdzie słońce i będzie co innego do roboty. Te wrzosy jeszcze pasuje obciąć. A ty co, Joko? Nic nie pomagasz? Nie, ty tam na czatach leczysz, tak? Dobrze, psu, dobrze. No i wrzosy też poszły. Chociaż ten brzeg. Zresztą można robić później. No się tego badziewia nazbierało. <laughs> No i teraz idziemy na spacer. No i tak się dzieje. Tak wygląda właśnie droga. Tu pan ciągnął dzieci kładem na sankach i oczywiście po polu. No chyba tak nie powinno się dziać. Fajną sprawę zrobili, remontując tą drogę. Że tutaj z tych pól spływa woda. I zrobili taką wielką rurę, naprawdę wielką. Przez drogę jest odpływ. Kiedyś ta droga się już tu praktycznie zawalała. Już tu nawet było strach chodzić. I tutaj jest, wypływa do tego wąwozu. No ale oczywiście, jak już widzicie, znowu się śmieci pojawiają. Pewnie jest tam ich więcej tylko pod tymi krzakami. Zajrzymy do tej rury? Zajrzymy.
O, tak to widać. Fajne echo leci. Świeża, nowa rowa, ale jest bardzo duża, naprawdę. Sięga mi do bioder. O, dziewczyny mnie trochę odstawiły. Wczoraj był duży mróz. Dzisiaj jest odwilż. No i ten śnieg będzie jeszcze pewnie jutro i pojutrze już go nie będzie. Ale kurde, jak ładnie widać niebo. Spójrzcie. A tu na wprost przybliżę. Ta góra nazywa się Babia Góra. Dzisiaj jest nawet niezła przejrzystość powietrza. A odległość, od której ja tutaj jestem, to nie wiem, to będzie w linii prostej, ale jadąc drogą, to myślę, że jest spokojnie 80 km, a tak w linii prostej, no nie wiem, jak będzie połowa. Coraz bardziej dociera do mnie, po co stoi ten znak. Zakaz ruchu. Zobaczcie, nawet potrafią do pola wjechać komuś. Ale to nie są śmieci. Tam w oddali jadą konno. Ciekawe, czy ich jestem w stanie tak przybliżyć, żeby ich było widać. Chyba widać. Przybliżenie w tym momencie 15 razy.